W dzisiejszym odcinku Alan zrobi wszystko, by uszczęśliwić Omlet. Z wyjątkiem tego, czego ona pragnie najbardziej – dziecka. I nie spędza mu to snu z powiek. A dla Omlet złożenie jajka stało się obsesją, doprowadza to ją do kręćka. Alan jest miłością jej życia, ale co będzie, jeśli okaże się przeszkodą na drodze do szczęścia? Dotąd nic nie stanęło między nimi. Jak długo ich miłość wytrzyma ucieczkę Alana przed dorosłością? Jaka przyszłość czeka nasze gołąbeczki? Będzie czy nie kurczaczek, który odziedziczy wielką fortunę? Rozgadana farma.
Dramatyczne śledztwo w warzywniku, prowadzące do rozstania w kurniku.
Och, co za masakra.
Można je jeszcze zamrozić.
Były takie młodziutkie, jaka szkoda.
Wiem, że to ty nie cierpisz warzyw.
To naprawdę nie ja, nie ja, tato!
Kłamiesz, kręcisz ryjkiem.
Bo chce mi się kichnąć.
No to kichaj.
Przeszło mi.
Zaprzeczasz sama sobie.
Jestem niewinna, chcę adwokata.
<laughs> Od razu poproś o uczciwy proces.
O!
Nie znosi warzyw, a więc miała motyw.
Gdyby każde dziecko, które nie znosi warzyw, zniszczyło ogród swoich rodziców, ziemia tonęłaby w zupie.
Spokój!
Panie i panowie, odpowiedzcie sami. Czy kręcenie ryjkiem może być dowodem zbrodni?
Uważam,
Nie,
skądże?
Może być, u świń.
Chciało mi się kichnąć, czy to zbrodnia?
Ale nie kichnęłaś. Proszę, oto dowód.
Mniej decybeli, proszę.
Drogi panie, czy każde kręcenie w nosie nieodwołalnie kończy się u pana kichnięciem?
Czasem chce mi się kichnąć, ale to mija.
I czy jest pan wtedy winny?
Nie, oczywiście, że nie.
Nie mam więcej pytań, wysoki sądzie.
To chyba koniec.
Jak stanie?
Sąd udaje się teraz na naradę. Hej, idziecie przysięgli?
I co o tym myślicie? Winna czy niewinna?
I pamiętajcie, że los Niny jest całkowicie w waszych racicach.
Ja nie wiem.
Ja też nie.
Zgadzamy się?
Jednogłośnie.
Przestańcie, to nie tak ma wyglądać. Nie możecie się zgadzać. Musi być zażarta dyskusja, krzyki, niech pięści idą w ruch.
W takim razie rezygnuję.
Po rezygnacji przysięgłych i niezwykle wnikliwym rozpatrzeniu sprawy uznajemy oskarżoną za niewinną.
Tak!
Co?
Czekajcie!
Nie musisz mnie ciągnąć!
Omlet ma coś ważnego do powiedzenia. Mów dokładnie, co widziałaś. Śmiało.
Omlet Fowler z domu Henderson, 33 lata, kura domowa, bezdzietna. Dopóki niektórzy nie przestaną uważać, że jeszcze nie dorośli do dziecka.
To nie ma związku ze sprawą.
Proszę, mów dalej, Omlet.
Tamtej nocy widziałam tutaj coś różowego z kucykami.
Było ciemno i nie ma żadnych dowodów, że to była Nina.
Daj spokój, coś różowego z kucykami tutaj, tamtej nocy, pasuje jak ulał.
Nie chciałam, żeby Nina miała kłopoty, ale Alan nalegał w imię sprawiedliwości.
W świetle tych nowych zeznań uznaję oskarżoną za winną.
To dzięki mnie zmienili werdykt. Ja sprowadziłem najważniejszego świadka. I jestem gotowy na spotkanie z prasą. Hmm? No proszę, gdzie są flesze?
Po zeznaniach przeciw Ninie czuję się strasznie.
Czasami trzeba wziąć na siebie i takie obowiązki.
Tak, racja. Tu chcesz wsadzić dziecko do więzienia, ale żeby mieć własne, to nie czujesz się dość odpowiedzialny.
A ty znowu wyjeżdżasz z tym dziecko biznesem. Twój zegar biologiczny może tyka, ale czy pomyślałaś o moim?
O twoim czym?
Moim zegarze biologicznym. Nie jestem gotowy.
A kiedy będziesz, jak po kuropauzie nie będę mogła mieć dzieci?
Posłuchaj, co ci powiem.
Lepiej się już nie odzywaj, dobrze? Ty tylko gadasz, a nic nie robisz. Mam dość, nie zamierzam tego dłużej znosić.
Jeżeli wydaje ci się, że ta twoja gierka wywoła u mnie wyrzuty sumienia, to się grubo mylisz. Lubię duże kłótnie, bo potem trzeba się pogodzić. I dlatego je rozkręcam.
Och, to coś różowego, co widziałam tamtej nocy. Nina!
Mam nadzieję, że nie ściągnąłeś nas tutaj na darmo, dum-dum.
W tej kopercie jest dowód, że Omlet złożyła fałszywe zeznanie.
Omlet? Czy możesz przeczytać te litery?
Ciekawe.
Po co? A, B?
Naoczny świadek jest krótkowidzem, wysoki sądzie!
Wspaniale poprowadziłeś tę sprawę, adwokacie!
Była dziecinnie prosta.
Z, U, M, C, F. Zaraz, czy to jest O?
Nie, to S. Spróbujmy teraz tak. Lepiej? Gorzej?
Troszeczkę lepiej.
Potrzebujesz okularów. Idź do Heidi, ona nosi okulary i na pewno pożyczy ci jakieś stare.
Gdy byłam mała, miałam 3 pary okularów, bo mogły się gubić. <laughs> Och, początkowo nic nie widziałam, bo nosiłam wszystkie 3 pary naraz. Wyglądasz jak intelektualistka.
To zły pomysł. Alan nie lubi intelektualistek.
O, nie mów mi o nim.
Znowu pokłóciliście się o dziecko?
Ciągle mówi, że nie jest gotowy.
Ona chce dziecko i co ja mam zrobić? Nie jestem bocianem.
U rdzennych sitoskutrów wódz płodzi wszystkie dzieci ze wszystkimi kobietami z plemienia.
Nie ma mężów?
Są, ale muszą polować, więc wódz zostaje w wiosce, by chronić kobiety.
Chroni je przed sobą? A mężowie nie protestują?
Oni nic nie wiedzą.
Wszędzie jest tak samo.
Twoje opowieści łowieckie niewiele mi pomogły.
O, to tylko kłótnia kochanków.
Nie, to coś znacznie gorszego. W ten sposób szybciej będziemy dziadkami niż rodzicami.
Oj nie. Tak jest dużo lepiej.
Nieźle, zupełnie nieźle. Podkreślają oczy, a ta zieleń pięknie kontrastuje z piórami.
Zgadzam się.
Alan z pewnością uzna, że wyglądasz w nich bardzo ładnie.
Nie bądź dla niego surowa. Dziecko to niełatwa decyzja. Daj mu więcej czasu.
Ale ja tak strasznie chcę je mieć.
Och, weź moje, jeśli chcesz. Niekłopotliwe, nie płacze, jak się ufajda. Wstaje w południe i nie jest nadpobudliwe. Nie zmęczy cię.
<laughs> Gadasz jak Eddie Murphy.
Tada!
Co Coś ty zrobiła z oczami?
Eugenii wykrył u mnie krótkowzroczność. Powiedział, że już zawsze będę musiała nosić okulary. Popatrz, całkiem twarzowe.
Czy powiedziałaś już zawsze? Grunt, że tobie się podobają.
Bardzo się cieszę, Omlet, że wreszcie masz okulary. Może nie będziesz więcej składać fałszywych zeznań.
Przecież już przeprosiła.
Ale w międzyczasie ja wyszedłem na głupka. Musiałem to z siebie wyrzucić.
Uspokój się, Tobi. Nie ty jeden zrobiłeś z siebie głupka.
O?
Tylko popatrz na te okulary. Nie chciałbyś takich nosić, co? Są tak mocne, że gdy Omlet patrzy na mapę, widzi, jak ludzie do niej machają. Więc nie narzekaj tak, bo jeśli chodzi o wychodzenie na głupka, Omlet w okularach zdobywa złoto, srebro i brąz. Co więcej, te cyngle całkiem zniechęcają mnie do dziecka. Co ja takiego powiedziałem? Przecież to prawda, nie?
O!
A?
Nawet nie pytaj, dokąd idę.
Nie muszę, bo widzę, że do obory. Tylko mnie sprawdza. Nie martwię się. Lada chwila wróci.
Jeżeli myśli, że wrócę, to wcale mnie nie zna, czyli słusznie odeszłam.
Odejście jest zbyt łatwe, każdy to potrafi. Znacznie trudniej jest zostać.
Jeżeli myśli, że łatwo jest odejść, myli się, zwłaszcza jak chce się mieć dziecko.
A jak ja niby mam teraz dać jej to dziecko? Sama nie wie, czego chce. To jej problem.
Nigdy w życiu nikt mnie tak nie upokorzył. Jestem wściekła, wściekła, wściekła!
A do tego świetnie wyglądasz w tych okularach. Wszyscy tak myślą, prawda?
Prawda.
Super, naprawdę!
Wiesz, Tobi, może dusze naszych zamordowanych cukinii odrodzą się w tych porach.
Wciąż nie wiemy, kto to zrobił. Dzisiaj tu śpię.
Towarzyszysz warzywom?
Znajdę tego mordercę brokułów, choćbym miał spać tutaj co noc.
Może kłótnia marchewek się zaogniła?
Inne warzywa się wtrąciły.
I rozpętała się wojna!
A skąd wiem, że to nie wy?
O? A? A, to wy. Wpadliście w dobrym momencie, bo Omlet dziś wyszła i...
Nie musisz udawać, stary. My wszystko wiemy.
Uznaliśmy, że wizyta przyjaciół cię rozweseli.
To jest nudne.
Cicho.
Krople do oczu.
Nigdy nie lubiłam porów, nie mogę ich zjeść!
A my nie znosimy marchewek z tą sztuczną pomarańczową opalenizną.
Co się tam dzieje? Pory to głupole!
One się zaraz pozabijają, musimy coś zrobić.
Jeżeli nie boisz się, że cię rozniosą, to idź.
Warzywka, bądźcie grzeczne!
Uwaga! To ogrodniczka, kryć się szybko!
Wszyscy należycie do wielkiej warzywnej rodziny. Czemu nie spróbujecie się dogadać? Czyż marchewka i por nie łączą sił, by dodać aromatu wołowinie? Och, jarzynki, macie być spokojnymi wegetarianami, a nie kanibalami. Chcę, żebyście się pogodzili. Teraz się przeproście.
Przepraszam, porze.
Nie gniewaj się, marchewko.
I nie jest wam teraz lepiej?
Mówię ci, Alan, po pierwsze musisz do niej iść i ją przeprosić.
Nie zechce ze mną gadać.
Więc napisz do niej list.
Jak zobaczy, że ode mnie, nie przeczyta go.
To się nie podpisuj.
A dlaczego nie chcesz mieć dzieci? Czy jest coś słodszego?
Ma rację.
Czego się tak boisz?
Czemu wy nie macie dzieci takich słodkich? Jak się masz, Omlet?
Powodzenia!
Wiesz, masz bardzo fajne te okulary. <laughs> Widziałaś? Rano spadły 3 krople deszczu. Tobi i Kotlet musieli się cieszyć ze względu na swój ogród.
A nie boisz się, że ktoś cię tu ze mną zobaczy? Nie chciałabym ci przynieść wstydu.
Daj spokój, Omlet. Przepraszam cię bardzo. Już nie będę się z ciebie nabijał.
Przecież wiesz, że nie o to chodzi. Daj mi 3 powody, żebym wróciła.
Nie ma w domu obiadu. Moje spodenki są w praniu i boję się sam w nocy. Masz 3 powody. Omlet, padam na kolana. Omlet, błagam cię, kochanie. Omlet, uspokój moją skołataną duszę. No to macie obraz sytuacji. Muszę jakoś poruszyć jej serce, żeby do mnie wróciła.
Nie, powinieneś raczej ją rozśmieszyć.
Połaskotać ją?
Nie, rusz głową.
Wyślij jej kwiaty tryskające wodą.
Czerwone róże, konwencjonalne, ale nie zawodzi.
Strasznie oryginalne.
No to może serenada?
Czy wdowiec może przerwać tę burzę mózgów i dać kawalerom dobrą radę?
Omlet, Omlet, szybko z nami chodź! Musisz gdzieś z nami iść i zobaczyć coś. Hej, chodź do nie, chodź do nie, niespodzianki tej! Szybko chodź z nami, chodź, gdy chcesz mieć radość z niej. Hej!
A daleko tak mnie ciągniecie?
Nie powiemy! To niespodzianka!
Tadam! Bądź łaskawa, moja droga.
Polecimy balonem? I sam to wymyśliłeś?
Przecież wiesz, co zawsze mówię.
Lot balonem po niebie, ja naprzeciwko ciebie i nasze problemy odrzucamy od siebie. <laughs>
Ostrzegam cię, niełatwo zdobyć moje serce.
Udało się raz, to uda się i drugi.
Marnie.
Rozejrzyj się, ładny widok, co?
Mhm. A co dalej w programie? O! Masz za to kilka ekstra punktów. Och, spójrz, to nasza przyczepa. Możesz podlecieć bliżej?
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Gdybym miał talent malarski, rozwinąłbym teraz płótno i uwiecznił twoje olśniewające piękno.
O, ładnie składasz słowa.
Nieźle, co? I nauczyłem się tego wszystkiego na pamięć. Ale wiesz, to jeszcze nie koniec. Spójrz na dół.
Och, Alan, to my dwoje.
Miały być oczy z krowich placków, ale krowy się nie zgodziły.
Cześć! Chcieliśmy powiedzieć Kotlet, jak to miło z jej strony, że nas pogodziła.
Tak, zgadzamy się teraz jak groszki w strączku.
O, teraz będzie o wiele fajniej, kiedy będziemy pływać razem natka w natkę w tej samej zupie.
Gotowani?
Wiesz o zielonym promieniu?
Nie, a co to jest?
Czasami, zanim słońce całkiem zniknie za horyzontem, ostatni promień światła jest zielony. Jeżeli masz szczęście i go zobaczysz, moje życzenie się spełni.
Myślisz, że dziś uda się go zobaczyć?
Cicho, bo przegapisz.
Omlet!
Widziałeś to?
Byłbym ślepy, gdybym nie widział.
Och, wszystko jest zamazane mimo okularów.
Może nie są ci potrzebne.
Jej, teraz widzę doskonale. Wszystko jest wyraźne.
Tak? A już zaczynałem się do nich przyzwyczajać. <laughs> Więc co robimy? Idziemy po twoje torby?
Nie, Alan. Bawiłam się dziś cudownie, ale nadal musimy coś przemyśleć.
Ale co?
Dobrze wiesz, przemyśleć wiesz co.
Wersja polska, Studio Eurocom.
Co zrobić, żeby się więcej nie kłóciły?
Moglibyśmy postawić płoty między grządkami.
Nie! Od nowa rozplanujemy ogród warzywny, ale teraz według zasad feng shui, by przepływała pozytywna energia i wszystko będzie dobrze.
Pytanie, czy będą smaczne.
Reżyseria Dorota Prus-Małecka. Dialogi Hanna Górecka. Dźwięk i montaż Jacek Gładkowski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska.
Wyszło, że nadal mamy dużo do przemyślenia.
A co powiesz na styl latynoskiego, kochanka?
Niech ufarbuje się na siwo, to modne.
Mogę zdobyć napój miłosny, ale ma efekty uboczne.
Wygląda, że nadal mamy dużo do przemyślenia.
Wystąpili Katarzyna Skolimowska, Joanna Jędryka, Anna Sroka, Krystyna Kozanecka, Monika Wierzbicka, Włodzimierz Bednarski, Modest Ruciński, Wojciech Paszkowski, Krzysztof Zakrzewski, Tomasz Błasiak, Stefan Knothe i inni.
Rozchmurz się, nie pozwól, żeby cię to załamało.
O mnie się nie martw, jestem nawet głodna.
Cudownie, a co byś najchętniej zjadła?
Koguta w Maladze.
O?
<laughs>